C. W rytmie kultury.
dwanaście minut po godzinie trzynastej. Założyła słuchawki. Już Państwo mogą nas zobaczyć również w obrazku. Anna Cieślak we własnej osobie, aktorka filmowa, teatralna, serialowa, dubbingowa. Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
Dla fanów gier to jest moment historyczny, bo na antenie przy mikrofonie w takim kontekście po raz pierwszy spotyka się Yennefer i Ciri.
Tak jest.
Ta-da-da, Wiedźmin trzy Dziki Gon. Yy,
Kobiety Sapkowskiego.
kobiety Geralta.
Kobiety Geralta, dobra.
Ta-da-da. No tak, chociaż Ciri to jest jego córka, no dziecko niespodzianka, więc je, jakby jeszcze inny kontekst <laughs> niż Yennefer. Do tego wątku wrócimy, ale Aniu, na początek chciałabym zapytać i zaczniemy od twojej największej miłości, czyli od teatru. Kraków nauczył mnie miłości do teatru. Rozumiem, że to chodzi po pierwsze o szkołę teatralną, a później o pierwsze doświadczenia na scenie.
No myślę, że przede wszystkim mm, nasze tożsamościowe drogi wydeptujemy albo w liceum, albo na studiach. Myślę, że moje drogi wydeptywałam właśnie w Krakowie na studiach, na studiach teatralnych, w szkole teatralnej. I tam uczyłam się świadomości siebie, odpowiedzialności za siebie i chyba odwagi od moich największych mistrzów, takich jak, takich jak Ania Dymna, jak Dorota Segda, jak Krzysiek Globisz. I wciąż patrzę na nich, przyglądam im się i podziwiam, jaką mają w sobie wielką moc, bez względu na okoliczności życiowe, które ich dzisiaj zastały. Mówię teraz o Krzyśku Globiszu i, i, i cały czas się od nich uczę. I cały czas, jak to powiedziała Ania, chociaż nam to ukradnij.
Aniu, a kto pierwszy powiedział, ty będziesz aktorką, ty musisz być na scenie?
Mój tato. Ale naprawdę uwierzyła we mnie moja siostra.
Pozdrawiamy, bo słucha nas.
Słucha, tak.
Starsza siostra, tak? Jak powiedziałaś o, kil- o kilka lat.
Tak, Agnieszka.
I jak ci to powiedziała?
Ona nie powiedziała, bo moja siostra nie mówi, a działa. Po prostu wysłała mnie na casting do Warszawy, do filmu Pan Tadeusz. Od tego się zaczęła moja historia w ogóle związana z aktorstwem, bo stwierdziła, że mogłabym spróbować wystartować na Zosie. I tam odebrała w Warszawie, czyli w zasadzie dzisiaj tutaj, w moim domu, odebrała mnie moja druga e, ważna kobieta w moim życiu, kuzynka Ania, która e, pomogła mi, u której mieszkałam i która przygotowywała się razem ze mną codziennie do nowych e, kolejnych etapów castingu. No i tak jak spróbowałam, to mi się spodobało i potem zaczął, i dopiero potem był pomysł na szkołę teatralną, a po szkole na teatr.
Tak, bo tak w ogóle to jesteś ze Szczecina.
Wiesz, ja jestem przedziwnym miksem, ponieważ y, moje korzenie pochodzą z Radziejowic. Mój tata, uro-, znaczy tato mojej mamy, mój dziadek urodził się w Radziejowicach.
O, czyli Mazowsze.
Y, mój tato urodził się w Krakowie, moja mama w województwie opolskim, w takim maleńkim miasteczku Grodków między Nysą a Brzegiem. A ja urodziłam się razem z moją siostrą w Szczecinie.
I tam się wychowywałaś?
Tam się wychowywałam do siedemnastego roku życia, a potem pojechałam do Krakowa na studia, a potem przyjechałam do Warszawy.
Na studia. I już tu zostałam. I tu jestem trzy dekady.
Tak, więc w... no tu jestem od dwa tysiące dziesiątego roku. piętnaście lat.
No to jeszcze, <laughs> no przesadziłam, <laughs> przesadziłam.
piętnaście lat, ale już wiesz, w Szczecinie siedemnaście, w Krakowie też chyba około piętnaście, może mniej i w Warszawie piętnaście.
A gdzie ci najlepiej było? Jest?
To jest wszędzie i nigdzie, to jest chyba tak jak kiedyś Kaśka Nosowska śpiewała, za, za Szczecińska dla Warszawy, a dla Warszawy, a dla Szczecina zbyt warszawska. To jest, nie da się jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ jeśli chodzi o czasy dzieciństwa, czasy, w których najwięcej, ile mogłam, dostałam od moich rodziców, to absolutnie Szczecin, czyli kiedy kształtowali mnie jako młodą, małą Anię i pozwalali marzyć, to Szczecin. Wtedy, kiedy poznawałam samą siebie, to absolutnie Kraków, a teraz, kiedy stawiam czoło i, i staram się być odważna, żeby żyć, no to absolutnie Warszawa. I każde z tych miast jest moim miastem.
To pięknie. A za co lubisz Warszawę? Powiedziałaś mi y, przed wejściem na antenę, że lubisz Warszawę latem. A za co ją lubisz?
Lubię ją za nowoczesność, za dynamikę, za szybkość, za pęd, ale taki już mogę powiedzieć fajny pęd, jeśli wiesz, dokąd pędzisz, bo w Warszawie wszyscy pędzą, ale dużo z nas, również mam na myśli siebie na pewnym etapie mojego życia, zapominają po co i dokąd, więc musisz wiedzieć, dokąd pędzisz. Za te wibracje, bo Kraków jest spokojny, a Warszawa jest ogromnie dynamiczna, szalona i w tym chaosie i w tym szaleństwie jest napęd do życia, jest działanie, jest właśnie ta potrzeba bycia odważnym i to mnie bardzo w tym mieście fascynuje i to kocham.
Aniu, a kiedy poczułaś, po co pędzisz i że chcesz się zatrzymać? Który to był moment w twojej drodze zawodowej, życiowej?
A myślę, że tak bliżej czterdziestki.
Czy niedaleko temu?
No, tam parę lat.
Lat temu.
Nie dziesięć jeszcze. <laughs>
Ale to wiązało się również ze sprawami osobistymi?
Nie, myślę, że ze świadomością, ponieważ my jako aktorzy mamy ogromną, wręcz bym powiedziała nadświadomość, nadwrażliwość, która jest i darem, i przekleństwem naszego, naszego ciała, naszego organizmu, ponieważ to jest nasze narzędzie pracy, więc zaczęłam czuć, że nie wyrabiam, że muszę zwolnić. E, I chociaż kocham pędzić, to nie da się pędzić za wszystkim. Tu muszę odpuścić, a tam mogę doładować, czyli uczę się strategii. To jest coś, czego się w życiu nabywa pod wpływem doświadczenia i wieku. Rozkładać energię.
A za co lubisz aktorstwo? Co ci daje ta praca? Co to jest za rodzaj spotkania ze sobą samym? Samą.
Za szaleństwo, ponieważ po już prawie dwudziestu pięciu latach pracy mogę powiedzieć, że to jest taka przestrzeń, w której mogę dać się zaskoczyć. Ja jestem absolutnym control freakiem i uwielbiam mieć wpływ na wszystko.
Control freak, jakie ładne słowo.
Tak, absolutnie. I chciałabym, chciałabym uporządkować cały świat, żebym mogła sobie z nim poradzić, ale już wiem, że tak się nie da. I, yy, i może właśnie dlatego, że mam takie predyspozycje psychiczne, to ten mój zawód pozwala mi zapomnieć, pozwala mi się dać zaskoczyć. To są takie momenty wolności, gdzie ja nie muszę nic planować ani ogarniać.
Samo się dzieje.
I jeśli mam przedeptane odpowiednio po scenie jakiś spektakl, to lubię się tak w tym zatracić, zapomnieć i nagle obudzić po jakichś setnych sekundach i poczuć, że wydarzyło się coś, nad czym nie miałam kontroli, to było wspaniałe. I razem gdzieś stworzyła się razem z moimi teatralnymi przyjaciółmi jakaś energia, bo mieliśmy przestrzeń na to, żeby się spotkać i jakieś coś fajnego się wydarzyło i widz w teatrze, który był świadkiem tego zdarzenia, też to poczuł. I dla takich momentów mm, myślę sobie, że to jest mm, no, sedno istoty naszego zawodu.
Tak, no myślę, że ten spektakl Zagraj to jeszcze raz w Teatrze Szóste Piętro, który zagraliście ponad trzysta pięćdziesiąt razy, to, je, to może być takie doświadczenie, o którym wspomniałaś. A grasz na scenie z Michałem Żebrowskim, z Danielem Olbrychskim, z Kubą Wojewódzkim.
Z Basią Kurdej-Szatan, tak.
Tak, no i jak to jest z panami na scenie? Tyle razy.
Wiesz, m- m- jesteśmy razem piętnaście lat, bo premiera była w dwa tysiące dziesiątym roku i ja wciąż mogę powiedzieć, że uczę się chłopaków, ponieważ oni, oni są tak samo poukładani i szaleni jak ja, podwójnym zaprzeczeniem, znaczy są zaprzeczeniem samych siebie, bo jednocześnie ogromnie podziwiam, ale też czasami współczuję Michałowi, który pamiętam jak tak, tak, jak zakładał teatr i tak bardzo chciał na wszystko mieć wpływ.
Żebrowskiemu.
I tak bardzo pamiętam, jak mu zależało, żeby wszyscy aktorzy przychodzili przygotowani, umieli tekst na pamięć i żeby nikt się nigdzie nie wywalał, nie potykał, nie nawalał, bo mu tak bardzo zależało. I dzisiaj na przykład przed wyjściem na scenę, czasami zanim rozpocznie się przedstawienie, patrzymy na siebie z Michałem i mówimy: Boże, jakim, jakimi myśmy byli głupkami, jak, jak myśmy się wszystkim przejmowali, Anka. Jak myśmy dawali sobie z tym radę. A dzisiaj, no myślę, że wiek, doświadczenie, a w Michału, w Michała przypadku wspaniała y, Ola, jego żona i matka jego czwórki dzieci i jego dzieci spowodowały, że, no, że wyszlachetniał.
Przewartościował różne obszary.
No, wyszlachetniał w takim znaczeniu, że to jest takie fajne, jak facet odpuszcza, a to jest takie fajne, jak kobieta odpuszcza, jak dajemy sobie przestrzeń na głupotę, to jest jak wpuszczamy taką przestrzeń na to, że a zobaczmy, co się dzisiaj zdarzy, dokąd nas zaniesie.
Ale grając spektakl tyle lat, piętnaście lat, to też jest tak, że widzisz tych swoich partnerów scenicznych w procesie zmiany, no bo oni też dojrzewają, wszyscy dojrzewacie, więc tak jak mówisz, ten początek był inny, a dzisiaj to są inni panowie, tak?
No właśnie myślę, że dojrzałość to umiejętność w odpuszczaniu i ja widzę, jak odpuszczamy, jak przechodziliśmy jakąś drogę, przechodzimy w dalszym ciągu każdego dnia od nowa, yy, uczenia się odpuszczać, że nie mamy wpływu na wszystko i to chyba jest nasza najcenniejsza zdobycz i jednocześnie budujemy y, przestrzeń na zaufanie sobie nawzajem. Nie musimy ufać tylko sobie, że damy radę, że to wszystko ogarniemy, że mamy po drugiej stronie przyjaciela, scenicznego przyjaciela, który cię nie wywróci i którego, jak się tobie coś stanie, na którego możesz liczyć.
A jak się czułaś z Danielem Olbrychskim na scenie? Czy miałaś też takie poczucie, że no to jest pan Daniel i jesteś go ciekawa? Czy to było wasze pierwsze spotkanie na scenie, czy kolejne?
Myśmy się spotkali u Kuby Wojewódzkiego w programie i Kuba zapytał mnie, to był chyba dwa tysiące siódmy albo dziewiąty rok, jakie mam marzenia. I ja mu wtedy odpowiedziałam, że chciałabym, żebyśmy się spotkali w teatrze na kanapie. I wtedy był też Daniel właśnie w tym programie.
I się stało.
I, i tak się zdarzyło. I tak się zdarzyło. I się spotkaliśmy.
Wypowiadasz życzenia i się spełniają.
Myślę, że trzeba wiedzieć, czego się w życiu pragnie, bo ta wiedza popycha nas energetycznie w stronę, żeby się zdarzyło.
To jest bardzo piękne i mądre, żeby wierzyć też w swoje marzenia. Ale ten spektakl wspomniany, Zagraj to jeszcze raz, jest o tyle ważny, że zobaczył cię na scenie dyrektor cały czas Andrzej Seweryn, który cię zaprosił do Teatru Polskiego i tak pojawiłaś się w szkole Jean-Jacques'a Lassalle'a.
Tak, przyszłam na casting i, i Jacques Lassalle, już świętej pamięci, postanowił y, dać mi szansę. No i tak się zaczęła moja przygoda w teatrze.
Polskim w Warszawie, w którym jesteś nieustająco.
Tak, do dziś.
Tak. Masz takie poczucie, że teatr jest twoim drugim domem?
Myślę, że teatr jest moim ba- moją bazą, taką przestrzenią, do której się wraca, ale on też się zmienia, ponieważ zmieniają się aktorzy, ponieważ y, <laughs> tak, tak się mówi, że na początku jesteś na samym końcu takiej aktorskiej ławie, ławeczki. Ławecz, tak, tak, na samym końcu ławeczki. I musisz trochę zapłacić frycowego, trochę y, popracować opiekując się starszy, starszymi aktorami, bo tego uczono mnie w Teatrze Słowackiego w Krakowie, kiedy tam byłam na, na etacie przez y, około pięciu lat, że młodzi aktorzy opiekują się starszymi i to jest normalne.
Mhm.
Tak jak starsi dbają o to, żeby młodzi mm, nie byli bylejacy. I wydaje mi się, że i żeby pamiętali, i żeby opieko- żebyśmy się wszyscy w teatrze sobą opiekowali, bo, bo to jest, można dla kogoś, kto się na tym nie zna, mógłby pomyśleć, że to jest zabawa, ale to jest cholernie ciężka praca. My pracujemy po dziesięć godzin dziennie wielokrotnie, rano i wieczorem. Mamy próby, gramy spektakle, dotykamy różnych emocji, różnych przestrzeni. Potem musimy sobie pozamykać te pootwierane szuflady emocjonalne i musimy być czujni i aktorzy mają takie, no tak jak młode matki, oczy dookoła głowy, bo musisz cały czas patrzeć, co się dzieje i reagować na to, na to, co się dzieje, bo nie możesz tego powtórzyć jak w filmie czy w serialu. Przedstawienie się zaczyna i wielokrotnie byłam świadkiem sytuacji, gdzie na przykład aktorzy w trakcie spektakli doznawali jakiejś bezradności, na przykład udaru. I widziałam, jak inni aktorzy dopowiadają spektakl za kolegę, tylko po to, żeby dotrzymać do przerwy, a po przerwie już czeka karetka i zawozi danego aktora do szpitala, żeby go ratować. A aktorzy robią wszystko, żeby dowieść przedstawienie. Przedziwne, szalone i niezwykłe i creepy.
Tak, i chcę wierzyć, że to się jednak rzadko zdarza, bo sama opowieść, jak to przywołujesz tę sytuację, yy, pojawiają się dreszcze na plecach, no bo to są ekstrema, tak? W każdej, myślę, pracy, jeżeli ktoś z nas doświadczyłby takiej sytuacji, że kolega, koleżanka ma udar, to jest bardzo taka ekstremalna okoliczność.
Słuchaj, to jest, to są historie, które się zdarzają, ponieważ my uprawiamy sport ekstremalny. Aktorstwo jest sportem ekstremalnym i zanim zrozumiesz, że coś się dzieje z twoim organizmem, to najpierw bronisz historii, do której jesteś wystawiony. To jest taki bieg. I ja wiem, że to, co mówię, brzmi jak szaleństwo, ale niestety tak jest. Nie będę udawać, nie będę opowiadać, że to piękny i szlachetny zawód, który uczy nas.
Też jest, też.
A mówię to, wiesz dlaczego? Dlatego, że coraz więcej mamy takich um, młodych ludzi, którzy szybko chcieliby w przestrzeni um, pub- medialno-publicznej, tak to nazwę, osiągnąć sukces i nie są do tego przygotowani psychicznie. Nie są do tego przygotowani psychicznie, więc nie chcę kolorować, bo to jest trudny zawód, to jest piękny zawód, to jest wspaniały y, zawód, ale kosztowny. Tak, oczywiście, że przede wszystkim musimy chronić siebie i ciągle się tego uczymy nieustannie, ale jesteśmy dawcami, którzy dają historię.
Aniu, miałaś taki moment bardzo intensywny w swoim życiu zawodowym, że miałaś dużo pól otwartych, miałaś teatr, miałaś kino, miałaś serial. Jak sobie radziłeś z tym nadmiarem? Miałaś swój sposób, czy też cię to przygniotło?
No wiesz, ja jestem takim, taką szybką głową, która lubi dużo przestrzeni i w wielu przestrzeniach się konfrontować, więc zanim do ciebie dotrze, że już nie dajesz rady, to jeszcze próbujesz <laughs> dowieść. Z czasem, tak jak zaczęłam naszą rozmowę, uczymy się odpuszczać i stwierdzać, że nie warto wszystkiego, bo czasami trzeba powiedzieć sobie, nie, to dla mnie za dużo. A myślę, że najtrudniejszą sztuką jest powiedzieć sobie, nie dam rady. To muszę zostawić, bo to nie jest dla mnie.
Jesteś w mediach społecznościowych?
Staram się, tylko um, staram się dawać y, znaki, kiedy wychodzę z jakimś projektem, żeby ludzi zaprosić na ten projekt, ponieważ y, ja zawsze, może właśnie przez to, że jestem, że bardziej przynależę do tej strefy teatralnej, to mam takie poczucie, że naszym zadaniem jest nie opowiadanie o sobie, tylko opowiadanie historii najbardziej uczciwie. Musimy was okłamać, żebyście w tę historię uwierzyli, że mogłaby się naprawdę wydarzyć. Czyli tak uczciwie kłamiemy. Więc, no bo aktorstwo jest kłamstwem, ale jakże pięknym i jeżeli jest w, w sprawie, w sprawie, a zwłaszcza mówię tutaj o klasyce, Bo myślę, że nie jednego króla Lira moglibyśmy dzisiaj opowiedzieć i nie jednego Szekspira porównać z sytuacjami, które wydarzają się w naszym współczesnym świecie, bo na tym polega siła klasyki, tak samo zresztą Czechowa.
Ale jakże pięknym, urodziwym. A ty masz sporo klasyki w swoim portfolio aktorskim, ale dzisiaj jakby nie dotkniemy wszystkich tematów, a jeszcze co najmniej dwa czekają w kolejce.
Tak.
Pamiętasz casting do Wiedźmina, do Trójki, do Dzikiego Gonu? Jak to się wydarzyło, że zostałaś zaproszona do roli Ciri?
Pamiętam, że studio dubbingowe zadzwoniło do mnie z zaproszeniem.
P R L.
Tak, P R L Studio, dokładnie, chłopcy z P R L-u. Y, serdecznie pozdrawiam Maćka i Michała, tak.
Maciek pewnie dzwonił.
<laughs>
Ale wiedziałaś od razu, że to będzie Wiedźmin, czy zaproszenie było otwarte i nie było sprecyzowane, jaka rola?
Nie było sprecyzowane, ja się dopiero później dowiedziałam.
Czyli tak jak w przypadku również yennefer. Zapraszamy na casting.
Tak, i jak się dowiedziałam, że zostałam wybrana, no to dopiero, y, dopiero zostałam poinformowana do czego i dopiero wtedy no, y, byłam bardzo radośnie zaskoczona.
A znałaś wcześniej y, prozę Sapkowskiego? Historię o Wiedźminie?
Tak, oczywiście znałam Sapkowskiego i, i znałam wielu ludzi, którzy się fascynowali, głównie chłopcy w mojej rodzinie, moi kuzyni, nie wiem, mąż mojej siostry, mój chrześniak do dzisiaj gra w grę, która później powstała.
Wiedźmin trzy Dziki Gon. A miałaś poczucie ciężaru gatunkowego, że to jest y, no, obok yennefer najważniejsza rola kobieca w tej grze?
Szczerze mówiąc, nie miałam, bo byłam między dwoma premierami, kiedy to robiłam w teatrze, ale zdarzyła mi się wspa- zdarzył mi się wspaniały reżyser, który męczył mnie dotąd, aż, aż się udało.
Michał Konarski.
Tak jest, Michał. I Michał pracował ze mną i dopiero pod wpływem tego, jak bardzo ciężko pracował nade mną reżyser, zrozumiałam, że to chyba nie, że to jest jednak poważna sprawa, a z czasem, głównie po tym, co się wydarzyło, kiedy to wyszło na światło dzienne.
dwa tysiące piętnasty rok, w tym roku mamy dziesięciolecie.
Tak jest. I przede wszystkim ogromny, ogromna zwrotka ze strony e, publi- fanów i publiki.
Fanów.
E, tym bardziej utwierdziła mnie w przekonaniu, że ta praca, bo to była bardzo ciężka praca, myśmy siedzieli przecież po kilkanaście godzin w studio i wielokrotnie nagrywaliśmy po kilka wersji każdej kwestii.
Zrozumiałam, że, że jednak to było potrzebne. To była taka praca, że jak wychodziłam ze studia, to nawet bolał mnie dźwięk przejeżdżającego tramwaj, tramwaju, bo wiesz, jak wychodzisz ze studia po nagraniach, to masz wszystkie czakry pootwierane.
Przebodźcowane dźwiękowo mocno przy tak intensywnej pracy.
Tak, przebodźcowane absolutnie, tak.
No ale to piękne doświadczenie, bo to jednak jest już dziś historia polskich gier i tego uniwersum, które jest tak ważne dla naprawdę setek tysięcy osób w Polsce i to jest o tyle też ciekawe, że to jest środowisko, tak jak w teatrze można powiedzieć, że ono jest dosyć mocno zawężone, tak tu jest bardzo egalitarne, bo ten wachlarz wiekowy jakby nie ma końca, bo kolejne pokolenia wchodzą, poznają, są zafascynowane. Oprócz tego są osoby, które doświadczyły od razu przy premierze i to tak idzie cały czas, się poszerza.
Tak, są kolejne pokolenia, które wyrastają na historii.
<laughs> Tak, poszerza się i poszerza. Pozdrawiamy wszystkich z uniwersum Wiedźmina, którzy kochają ten świat i Sapkowskiego.
Również, tak, również cosplayerów, którzy mnie totalnie zaskoczyli. Wtedy poznałam zjawisko cosplayerów, czyli im istoty, które, ludzi, którzy przebierają się za istoty ze świata, na przykład za Ciri widziałam.
Na przykład za Ciri. Na przykład na Pyrkonie.
Och, to jest... Ja bardzo żałuję, że nie mogę dotrzeć na ten festiwal, bo byłaś?
W Poznaniu. Byłam w tym roku. Mhm.
Świetni są, nie?
Nie, to jest w ogóle zjawisko samo w sobie. W tym roku chyba sześćdziesiąt tysięcy osób. To, to wielki festiwal, wielka radość i wolność, myślę, w tym, jak różne osoby widzą świat, jakie mają potrzeby i jak pozwalają sobie na to, żeby wyobraźnia wyszła na zewnątrz, bo to często też właśnie tak się manifestuje.
Tak. To jest genialny festiwal. Ja mam bardzo dużo...
Musisz pojechać.
No mam nadzieję, bo ilekroć ten festiwal się odbywa, to <laughs> tylekroć niestety mam spektakl lub stety w teatrze, bo bardzo się cieszę z tego powodu, ale, ale chciałabym tam pojechać, bo, bo to jest fascynujący świat i ci ludzie są um, bardzo otwarci, oni są ciekawi i zaciekawieni. To fajne.
Niech się stanie zatem, bo jak Ania Cieślak wypowiada życzenie, to ono się materializuje, to niech się stanie w takim razie.
Niech się stanie. Niech leci. Niech leci, tak.
Dobrze, kropka.
Kropka.
Kropka dla świata wiedźmińskiego. Przechodzimy do świata serialowego. Szadź. Jesteś żoną w serialu Maćka Stuhra, który gra tak, główną rolę. Jesteś żoną głównego bohatera. Jednocześnie ten serial po raz kolejny łączy cię z Fundacją La Strada.
Tak. No, no to taka, taka trochę rola mm, ofiary, która wypiera ten fakt i próbuje zbawiać swoją miłością nie tą osobę, która powinna zostać zbawiona, bo powinna skupić się na sobie, a nie na swoim toksycznym mężu.
Opowiedz proszę o tym.
Ale my mamy z Maćkiem taką bardzo ciekawą drogę, bo razem graliśmy parę w Ślubach Panieńskich u Filipa Bajona. Potem graliśmy parę w Glinie i teraz po latach, ponieważ wraca Glina, spotkaliśmy się znowu jako para. No i Po drodze, po drodze wydarzyła się Szadź, ale ta rola...
Serial kryminalny, tak.
Tak, tak.
Mhm.
Rola Moniki Wolnickiej, czyli żony Maćka w Szadzi, postaci Maćka w Szadzi, Piotra Wolnickiego, no to osoba, którą chciałam tak pokazać, żeby ludzie pomyśleli trochę o sobie, żeby te kobiety, które, a jest takich kobiet dużo, które próbują ratować świat, a same potrzebują pomocy, zobaczyły, ile czasu musi upłynąć, zanim, zanim dotrze do nich um, świadomość tego, że, że trzeba zacząć od samej siebie, żeby um, wyzdrowieć z toksycznych relacji, z toksycznych historii, z toksycznych um, sytuacji, a nie ratować wszystkich naokoło, bo przecież znany cytat, że jak statek tonie, to kapitan musi najpierw uratować samego siebie, żeby potem ocalić innych i
Mhm. Tak samo jak rodzice w samolocie wobec dzieci.
dokładnie. I tutaj dokładnie nastąpiła ta sytuacja, a, a wiemy, że jest bardzo dużo takich kobiet, które mm, oddają sto procent siebie po to, żeby innym było dobrze i na samym końcu to one są ofiarą i to one cierpią najbardziej.
Mhm. Rozumiem, że jesteś w funkcji ambasadorki Fundacji La Strada.
Ja lubię używać słowo wolontariusz. Wolontariuszem.
Ile ta, mhm.
Ambasador to takie niewłaściwe, jeśli chodzi o fundację.
Ile ta współpraca trwa?
No w tym roku będzie trzydziestopięciolecie, a ja jestem od dwa tysiące dziesiątego, nawet wcześniej chyba, bo to było po, po, po filmie Your Name is Justine, ponieważ najpierw przez kilka lat ten film w reżyserii Franco De Penny o dziewczynie uprowadzonej, sprzedanej na handel, w którym zagrałam główną rolę, tak, był takim materiałem pomocowym, gdzie La Strada pokazywała na szkoleniach w różnych, w różnych instytucjach, żeby kobiety, młode kobiety, które wyjeżdżają do pracy za granicę, wiedziały, że są różne warianty i różne warianty mogą się wydarzyć, oby się nie wydarzyły, ale żebyśmy wiedziały, że taki świat też istnieje.
W którym zagrałaś główną rolę? Yy, kochana, będziemy kończyć, mam nadzieję, pozytywnie. Yy, faktem jest, że Bronisław Cieślak, <coughs> czyli Sławomir Borewicz z zero siedem, to twój wujek stryj.
Tak, to jest brat mojego taty. To był, bo już nie żyje brat mojego taty.
Tak.
Tak.
Zmarł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Yy, czy to też jakoś miało wpływ na to, że wybrałaś ten zawód? Jakoś taka fascynacja, że w rodzinie jest aktor, który odniósł sukces. Czy to jakoś pulsowało?
Ja bardzo lubiłam mojego stryja, lubiłam z nim rozmawiać. Bardzo mi się podobała jego otwarta głowa, bo uważam, że był bardzo odważnym człowiekiem i chyba tak samo odważnym jest jego syn Jan, który dzisiaj jest dorosłym mężczyzną i był takim, zawsze mnie to fascynowało, że był takim globtroterem. On bardzo dużo jeździł e, stopem. Zmierzył praktycznie całą Europę. Kochał Chorwację, jeździł na każde wakacje do Chorwacji. Nie bał się świata, nie bał się ludzi, był ciekawy ludzi i, yy, i zawsze to mnie w nim fascynowało, że on nie miał w sobie kompleksów.
Ale mówisz teraz o wujku czy o jego synu?
Ale teraz mówię o moim stryju, o wujku, który mnie fascynował, a Janek, jego syn, widzę, że jest bardzo podobny do niego, bo staje się dorosłym mężczyzną i fajnie, bo miałam ostatnio z nim właśnie spotkanie, dlatego to przytoczyłam.
O wujku.
Tak mi się fajnie na niego patrzyło, bo mi zaczął przypominać stryja.
A stryj mówił, co jest ważne w aktorstwie? Takie rady rodzinne? Słuchaj, Ania, pamiętaj, żeby.
Nie, nie, żeby nigdy nie uprawiać tego zawodu, bo to nie jest zawód dla kobiet. Dla ko- to nie jest zawód dla kobiety, tak.
Naprawdę?
I bardzo mądrze mówił, uważam.
Dlaczego?
A mi było wtedy bardzo źle, dlaczego tak mówi i dlaczego we mnie nie wierzy. Bo to jest cholernie trudny zawód. I to jest bardzo trudny zawód dla kobiety, tak. Miał sto procent racji, ale największym komplementem, jaki od niego usłyszałam, to właśnie jak przyszedł na spektakl Zagraj to jeszcze raz sam. I tak, do Teatru Szóste Piętro i po spektaklu przyszedł do mnie do garderoby, potem poszliśmy sobie razem na kolację i mówi, no powiem ci panna, szacun, myliłam się, nadajesz się.
Do teatru Szóste Piętro.
I to był czad.
Piękna puenta. Anna Cieślak, aktorka. Była Państwa i moim gościem w audycji w Rytmie Kultury w Polskim Radiu R D C. Aniu, bardzo Ci dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję za rozmowę i, i pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchaczy i zapraszam ich do teatru.
Szóste Piętro i Teatru Polskiego oczywiście i przed ekrany. Do zobaczenia.
Do zobaczenia w kinie niebawem.
Ach, no tak, Sami w domu. W listopadzie prawdopodobnie reżyseria Marysia Sadowska, ale o tym filmie jeszcze będziemy Państwu opowiadać.
Tak jest.
A za chwilę Magdalena Nieć.